Witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii New Releases na Amazon, w którym to będziemy omawiali produkty, które mimo tego, że nie istnieją zbyt długo na Amazonie, bo to są produkty zazwyczaj, które zostały opublikowane trzydzieści dni, są to produkty z dobrymi rankingami B S R poniżej stu tysięcy, produkty, które już mają bardzo fajną sprzedaż.
Wstecz.
Przejdźmy do pierwszego, który dla Was znalazłem, a jest to Third Grade Big Workbook. Jest to po prostu mm, workbook, klasyczny workbook, ale tutaj zawężony do klasy czwartej, czyli dla dzieci dziewięć dziesięć lat, powiedzmy, taki workbook tutaj jest e, zrobiony. dwieście dwadzieścia aktywności plus. Jest to produkt high content, bardzo czasochłonny produkt, e, natomiast jego sprzedaż na ten moment e, jest bardzo dobra, dlatego że to jest ranking piętnaście tysięcy dwieście siedemnaście, ale zobaczcie, że liczba stron to jest aż trzysta dwadzieścia. Dobry produkt, bardzo mm, produkt zrobiony z pomysłem, produkt, który y, też pewnie będzie tworzył jakąś serię, o ile już takiej serii nie tworzy. Jak widzicie, mamy też bardzo podobny produkt tego autora, Gold Stars, Gold Stars dokładnie, mm, który też w tą mańkę, w ten desen jest robiony. Y, nie mamy tutaj konta autora założonego, ale możemy zobaczyć, że produkty tutaj nawiązują do jednego jakby szablonu, więc polecam Wam zainteresować się właśnie czymś takim, jeżeli w obrębie jednego autora tworzycie tak zwane serie produktów, żeby to był jeden wspólny szablon. Kolejny produkt to jest Ballerina Coloring Book for Girls, oczywiście, bo chłopaki raczej takimi kolorowankami zainteresowani nie będą. Cena to jest cztery dziewięćdziesiąt pięć, dwudziestego drugiego kwietnia, to jest data wydania tego produktu. Tak wygląda w środku, przedstawia po prostu właśnie balerinki, produkt prościutki, kolorowanka, ranking trzydzieści tysięcy i już mamy bestseller, a w dwóch kategoriach numer dwa, czyli zbliża się również tutaj do bestsellera. Chciałbym tutaj nadmienić, że Amazon ostatnio sprząta sobie te kategorie, więc faktycznie te kategorie i produkty w tych kategoriach już powoli zaczynają odpowiadać stanowi faktycznemu. Tutaj mamy Ballet Dance, Children's Bed Crafts i Choreo-, Choreography, tak? Czyli odpowiadają te kategorie temu produktowi. Co więcej, Amazon nie pozwala już coraz częściej umieszkać, umieszczać produktów, które mm, chcemy umieścić w danej kategorii tylko dlatego, że po prostu mamy taką ochotę, bo jest na przykład niska konkurencja, ale Amazon zwraca już uwagę na to, żeby ten produkt jednak z tą kategorią był zgodny. Kolejny produkt to jest Cultural Colors Black History Coloring Book, znowu kolorowanka o historii Afroamerykanów w Stanach Zjednoczonych, tak? Czyli tutaj mamy różnego rodzaju ważne postaci z tamtego okresu, jak to wyglądało. To jest ranking trzydzieści pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć, czterdzieści siedem stron, wydana dosłownie dziewięć dni temu.
Dobra, kolejny produkt Play Smart Early Learning, Challenging Age two three Pre-K, czyli również Activity Book, Workbook zrzeszający tutaj wewnątrz różnego rodzaju aktywności. Mamy Tracing, Coloring Shapes, Cutting, Drawing, Numbers, Letters, Go Green Activity Board i tak dalej. To jest też produkt oczywiście high content. Zobaczcie, A plus, jak to wygląda wewnątrz. Jest kolorowo, jest ciekawie dla takich małych właśnie dzieci, ranking czterdzieści cztery tysiące, ale tutaj mamy stron tylko siedemdziesiąt, więc jak najbardziej produkt w waszym zasięgu, oczywiście czasochłonny lub kosztochłonny. Tutaj trzeba mieć pomysł na to, jak taki produkt zrobić, żeby on się tutaj wyróżniał. Oczywiście wszystkie aktywności, jeżeli to jest dla dzieci dwa trzy lata, są dopasowane do wieku. To jest podstawa podstaw. Kawaii Mythical Creatures Coloring Book. Znowu kolorowanka z motywem takich śmiesznych tutaj, słodkich, różnego rodzaju stworków. Nie wiem, jak to inaczej nazwać, ale też trzeba było mieć pomysł, żeby coś takiego zrobić. Jest to nietuzinkowe. Data wydania to jest pięć dni temu, siedemnastego maj. Tak wygląda wnętrze, tak wygląda A plus. Fajnie tutaj pokazana okładka, dodatkowo opisane, że jest to w wersji large print. Mamy czterdzieści osiem tysięcy ranking B S R, stron jest tutaj pięćdziesiąt. Kolejna kolorowanka, a jakżeby inaczej, Dinosaur Alphabet Coloring Book. Tutaj cena jest dosyć wysoka, dziewięć siedemdziesiąt sześć, stron mamy tylko pięćdziesiąt cztery, ale ranking B S R pięćdziesiąt sześć tysięcy. Co w związku z tym możemy tutaj stwierdzić, że cena na Amazonie nie gra aż takiej roli. Jeżeli chcemy reklamować swój produkt, to zaleca się, aby tutaj ta cena jednak była wyższa, bo dzięki temu możemy popełnić mniej błędów w reklamach. Inaczej, może te reklamy wybaczają nam mniej błędów, dlatego że A C O S możemy uzyskać dużo niższy niż przy niskich cenach. Co tutaj zobaczymy? Po prostu dinozaury, nazwy dinozaurów na literkę A, B, C, D, E i tak dalej do pokolorowania. Wszystko, bardzo prosty produkt, wydany dwudziestego szóstego kwiecień tego roku. Kolejny produkt Bible Story and Activity Book for Kids. Znowu tematyka biblijna, activi-, activity book biblijny. Tutaj co mamy wewnątrz, to jest kolorowanka, puzzles, maze, connect the dots, drawing and stickers, czyli są tutaj naklejki, więc to nie jest, to nie jest produkt wydany na Amazon K D P, jeżeli te naklejki tam faktycznie są. Ok. Wewnątrz jest to oczywiście też produkt high content. Dzisiaj trochę tych high content Wam pokażę.
żebyście wiedzieli, że też takie produkty warto tworzyć, warto poświęcić trochę więcej czasu na stworzenie jednego dobrego, przemyślanego produktu wysokiej treści niż na przykład dziesięciu produktów bez treści lub niskiej treści. Mamy dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dolara cenę, data wydania to jest dwanaście dni temu. Tutaj mamy A plus i pięćdziesiąt dziewięć tysięcy ranking B S R. Kolejny produkt Hello Spring Activity Book for Kids, czyli znowu Activity Book, tym razem w tematyce wiosny, która powoli dobiega końca. Teraz będą raczej produkty typu Hello Summer, więc może też warto pomyśleć nad taką właśnie niszą. Activity Book czarno-biały, jak widzicie, pomieszane różne aktywności, tak jak to w każdym Activity Booku. Tutaj nie jest to produkt high content, jest to produkt low content, więc jak najbardziej możecie coś takiego u siebie uskutecznić. Mamy tył każdej strony z jakimś motywem czarnym, żeby tutaj podczas pisania, kolorowania nie przebijało nam na drugą stronę. Ranking też jest dobry, bo jest pięćdziesiąt dziewięć tysięcy i sto pięć stron, czyli taki standard. I Spy Memorial Day, czyli Dzień Pamięci Narodowej w Stanach Zjednoczonych. Mamy tutaj dwadzieścia jeden właśnie różnych y, tych zgadywanek typu I Spy Perfect for Children Under five Years. Każdy zna produkty I Spy, tu nie ma się co rozwodzić. Mamy literkę i odpowiadający tej literce jakiś przedmiot, rzecz, cokolwiek, co odpowiada właśnie tej literce. Ranking osiemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćdziesiąt aż stron, co jest prawdopodobnie spowodowane tym, że co druga strona będzie stroną pustą. Tak, tak jak tutaj widzimy, jest nawet to zaznaczone single side pages. Every image is placed it, on its own page to reduce the bleed through problem. Mamy tutaj to wyraźnie napisane, że po to jest ta właśnie strona tutaj zostawiona, żeby zapobiec czy zredukować problem przebijania na drugą stronę. Mądre zagranie, warto na tej stronie taki komunikat umieścić, na przykład, żeby tutaj jakby nie na, narażać się na negatywne komentarze, że ktoś zobaczył sobie, ile tutaj jest stron, dziewięćdziesiąt, a otwiera, a faktycznie jest tylko powiedzmy czterdzieści z tymi aktywnościami. Tutaj rozbijamy dzięki temu komunikatowi obiekcję. Retirement Gift for Woman, czyli coś na emeryturę. Activity Book znowu zawierający word search, krzyżówki, labirynty, nonogramy, sudoku, kryptogramy i tak dalej. Czyli taka rozrywka dla osób starszych. Mamy sto stron, prościutka okładeczka i wnętrze wygląda w ten sposób, czyli typowy generator. To jest wszystko zaciągnięte z generatorów. Tutaj produkt ten nie wymaga nie wiadomo ile czasu, aby go wykonać. Ranking B S R, nie powiedziałem, osiemdziesiąt sześć tysięcy, wydany piętnaście dni temu, czyli dwa tygodnie minęły, a ten ranking już wygląda w ciekawy sposób. Następny produkt to jest bardzo ciekawy produkt fifty Farmers Miniatures, Countryside Themed Coloring Book, kolorowanka, tak.
Ale zrobiona w nietuzinkowy sposób i okładka też jest bardzo, bardzo fajnie zrobiona, przykuwająca oko, przynajmniej moje. Mamy tutaj strony przedkontentowe i tak wyglądają te obrazki do pokolorowania z tyłu. Przyznacie, że są ciekawe. Nie znajdziemy wielu, wiele takich produktów. Opis jest bardzo obszerny, jeśli chodzi o kolorowankę. Mamy sto dziesięć stron i ranking dziewięć tysięcy, czyli bardzo dobra sprzedaż. I zobaczcie, że mimo tego, że jest ranking dziewięć tysięcy, to tutaj bestsellera żadnego nie ma i dosyć daleko do tego bestsellera jest. Dlatego, że kategorie są bardziej konkurencyjne niż przy innego rodzaju produktach. Ceramic Tiles Desserts, tak? Kolorowanka, znowu, ale kolorowanka po tak zwanych numerkach, czyli kolorujemy mm, danym kolorem, który określany jest przez jakiś numerek. Odpowiednik ma w swoim numerku. I tutaj to jest kolorowanka z motywem deserów, różnego rodzaju ciasteczek, lodów. Tak wygląda to. Na odwrocie widzimy, że autor też stworzył serię właśnie, która ma wspólny szablon do swoich produktów, do swoich okładek i to jest bardzo fajne. Mamy cztery dziewięćdziesiąt dziewięć dolara, wydany dziesięć dni temu, trzydzieści tysięcy ranking B S R. Tutaj chciałbym Wam jeszcze pokazać, jak autor rozwiązał problem taki, że odpowiedni numerek jest przypisany do jednego koloru, ale jak to zrobić w produkcie, który z założenia ma być czarno-biały w środku, no bo wtedy nie przypiszemy sobie jedynki i nie damy na przykład prostokąta czerwonego czy dwójki prostokąta zielonego, bo wtedy już będziemy musieli zaznaczyć druk kolorowy, a to od razu przełoży się na wyższy koszt druku, bo pamiętajcie, Amazon nie rozróżnia pojedynczych stron przy druku, czyli nie jest tak, że wybieramy sobie druk kolorowy tylko do stron, gdzie się ten kolor faktycznie zawiera we wnętrzu. Amazon, zaznaczając druk kolorowy, policzy nam po prostu za druk całości w kolorze, mimo tego, że wnętrze może być czarno-białe. A ten autor sobie tutaj poradził w ten sposób, że po pierwsze tutaj napisał sobie odpowiedni numerek i jaki kolor temu odpowiada, a po drugie, jak widzicie na okładce z tyłu tej książeczki jest to wszystko też rozpisane i okładka oczywiście już tutaj jest w kolorze, to nie wpływa na koszty druku. Tak możecie sobie rozwiązać, jeżeli będziecie robili taki produkt. Kolejny Color by Number i tym razem też dla dorosłych z motywem kwiatów, takie relaksujące kolorowanki, relaksujące tutaj te, te obrazki do pokolorowania, typu właśnie jakieś kwiaty, jakieś owoce, jakieś warzywa, motylek. Z tyłu zobaczymy coś więcej. Takie po prostu obrazeczki zawierające wiele elementów do pokolorowania, bo to jest dla osób dorosłych, to nie jest produkt dla dzieci. Mamy datę wydania, to jest siedemnastego maja, czyli pięć dni temu, czterdzieści sześć tysięcy ranking B S R, siedemdziesiąt dwie strony.
Dobrze, następny produkt Daily Time Boxing Planner i to jest bardzo fajny produkt, bardzo fajna, ciekawa nisza, gdybyście chcieli, możecie sobie sprawdzić, jak ona wygląda. Ranking tutaj akurat czterdzieści dwa tysiące, ale zapewniam, że znajdziecie produkty z dużo niższym rankingiem w tej niszy i nie jest ich dużo. Mamy Time Boxing Planner, czyli po prostu to jest taki planer zarządzania swoim czasem w ciągu dnia, kiedy pracujemy w tak zwanych boksach czasowych. Bardzo prosty produkt, ale możemy go rozwinąć oczywiście o różnego rodzaju instrukcje, miejsce na, na notatki i tego rodzaju rzeczy. Tutaj pomysłów też możecie mieć wiele. Kosztuje pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i sprzedaje się już bardzo dobrze. Zachęcam, żebyście spojrzeli sobie na tę niszę. Tutaj mamy Self-Care Coloring Book with Affirmations, czyli znowu produkt typu kolorowanka, ale określony motyw jest do czarnych kobiet, tak? Mamy Self-Care Coloring Book i tutaj okładka nam to ewidentnie sugeruje. Produkt na pewno nie dla dzieci, produkt taki bardziej dla osób dorosłych, świadomych. dwadzieścia osiem tysięcy sześćset trzydzieści siedem to jest ranking B S R i pięćdziesiąt siedem stron. Cena, jak widzicie, wysoka. Po raz kolejny potwierdza się to, że cena na K D P, cena na Amazonie nie ma takiego znaczenia, jakbyśmy myśleli, że ma. Nigdy nie patrzcie przez swój pryzmat, patrzcie przez pryzmat klienta. To tyle na dzisiaj, moi drodzy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że produkty, które Wam pokazałem, wniosą coś do Waszego amazonowego świata. Trzymajcie się, udanej niedzieli. Na razie. Pa, pa.